Witajcie. Lęki, stany depresyjne, problemy z psychosomatyką, bólami głowy lub hmm, jakimś rodzajem szarpań w sercu. W tym bardzo może dobrze pomóc hipnoterapia. Właśnie przed chwilą miałem pacjentkę, która miała duży kłopot z tym. Miała kłopot z tym, że bardzo się stresuje stanem swojego syna i ciągle o tym myśli. To napędza ją, nie może spać po, yy, po nocach. Ciągle kołaczą się myśli. To powoduje takie uczucie rodzaju żalu, rodzaju niepokoju w sercu, które objawia się takim rodzajem szarpania, nawet już fizycznego, odczuwalnego szarpania, bólami głowy. Dzięki hipnoterapii można bardzo skutecznie pomóc w takich dolegliwościach. No to jeden z przykładów, w czym może pomóc hipnoterapia. Serdecznie zapraszam na sesję.